Jesteśmy na Wielkim Chińskim Murze. Sekcja Chiangkou. Sekcja, na której chyba nie ma specjalnie turystów. O, tu widzimy jakąś turystkę. Jak dużo turystów spotykamy po drodze?
Cześć, jestem Magda.
Dużo było turystów dzisiaj po drodze?
<laughs> Tylko pchlarz.
Jaki pchlarz?
Taki jeden. Mały.
Taki jeden?
W fajnej koszulce.
O, chyba dwa pchlarze.
Ej. Jest zmęczony, ledwo dycha.
Dwie dychy.
A co my tam mamy z tyłu za nim? Proszę. O, jakiegoś wielbłąda. Tam idziemy? Dasz radę?
Nie.
<laughs> Da radę.
Mógłbym być lekarzem.
No dobra, to lecimy tam.